Nie wiem, czy to mówić teraz na tym live'ie, może jakiś inny osobny zrobię, bo się dowiedziałam, zabrałam tutaj e, e, moich e, niby kolegów, zabrałam na imprezę taką naprawdę super imprezę, e, bo mm, zarejestrowaliśmy się na targi, dostaliśmy zaproszenie z Adrianem i zaprosiłam tutaj moich dwóch kolegów, e, no niby kolegów, bo okazało się, że to jest świnia po prostu, ten Hewusz to jest jakaś po prostu świnia, ostatnia świnia, po prostu y, y, ten facet ma po prostu syndrom jakiś, jakiegoś kontrolera, jakiegoś kurwa piewcy, nie wiadomo kogo, bo to jest po prostu e, nie dość, że prowadzi pogrzebowy zakład trupiarz, to jeszcze się interesuje i e, niszczy ludzi. Jest pedałem, e, e, jest pedałem, on jest, on jest e, e, pedałem, a nie żadnym hetero. I to jeszcze strasznym do tego z wytrzeszczem. I zaczął się wytrząsać tutaj na mnie, na jakimś live'ie, co mi powiedzieli, że ja podobno jakieś torby wyniosłam z tego, tego. Owszem, jeżeli mi zaproponowali, że dadzą mi parę pierogów, to dlaczego miałam nie wziąć, jak mieli wyrzucić? Nigdy u mnie w domu brudno nie było, u mnie można jeść z podłogi, owszem, mam mało miejsca, bo mam jeden pokój, ale to nie znaczy, że tu jest brudno. I ma, nie mam szafy, więc wszystko mam po prostu spakowane w tym i wyciągam po prostu torby, te, które potrzebuję na dany sezon i, i, i tak żyję, bo mam małe mieszkanie. A tutaj nie jest brudno i, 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 i dom mam w Szczecinie, a w Szczecinie jest braciszek. Co mam zrobić? Zaczął tutaj o mnie nadawać, że jakieś torby wyniosłam. Jakie torby? Mieliśmy iść na basen, miałam torbę, miałam torę, koszyk i, i torbę z kostiumem i dostałam taką torbę jakąś tam z tego eventu, jakieś smycze i, do tego, jakieś na pamiątkę i, i dostałam od pani te pierogi, które podgrzałam i co w tym złego? Niech on się zajmie kurwa sobą, jebany. Ile ludzi już kurwa zabił, nie wydał zwłoki w ogóle. To jest po prostu dwa pedały, nie dość, że ich zaprosiłam tutaj do domu swojego, nie do domu, bo on u mnie w domu nie był. On był, yy, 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 tutaj ochroniarz go nie wpuścił nawet, on tutaj nie był, był Darek kiedyś przyniósł i był tylko w kuchni. Tutaj nie był, on nic tutaj nie widział. Jedynie co mu powiedział. Nie wiem, czy ktoś tam widzi, ogląda te jego live'y jebane.
W Dune, no tak, ja też. Yy, wiecie co, bardzo pracowicie, bo mus, muszę oczywiście po to, żeby coś powiedzieć albo napisać, muszę coś poczytać, coś wiedzieć. Yy, tutaj się dowiedziałam, bo mi zaczęli wysyłać, co on tam na, nagadał na jakimś tam live'ie. Nie słuchajcie w ogóle tego zjeba, bo to jest chory łeb po prostu, to jest gnida, yy, yy, no, no, no parchaty, obrzydliwy, kurwa, ryj z obwisłymi spodniami, yy, yy, z tym wyciągniętym swetrze. Jeszcze go wzięłam na taki event, gdzie byli architekci i, i w ogóle wspaniali ludzie, artyści. Oglądaliśmy i łazienki, i w ogóle wszystko. On tutaj jakieś lajfy robi, kurwa. Niech on się ode mnie odczepi, niech nie nadaje. Wiecie co? Pedały nie, nienawidzą kobiet i chcą je tylko używać i wykorzystywać. I ten śmieć e, zniszczył Kononowicza, bo robił z nim lajfy, a teraz ten człowiek nie ma co jeść, bo go okradł ze wszystkich pieniędzy, a do tego prowadząc firmę pogrzebową, e, e, oszukał i nakradł tyle od ludzi, że to głowa mała. Bo mi tutaj dosyłają teraz, więc ja się dowiaduję, co to za gigant jest.
Wersja polska.
Zwykła menda.
Studio. Tekst Bartek Kukiel. Czytał Piotr Borowiec.
Tak, patoszczur i wykorzystuje, jak ktoś jest znany albo ma zasięgi, to gdzieś tu blisko się musi pojawić, żeby ten. I tu kontrolę przeprowadza, co kto powinien. Że ja siedemdziesiąt lat prawie mam teraz co? Gdzie mam pójść? Do pracy i po co? Przepraszam. Ja się cieszę, że ja żyję, że jestem zdrowa. On mi nie będzie tutaj mówił, co ja mam robić, debil. Pewnie powinnam w tej chwili mieć koncerty i mieć pieniądze z, z koncertów, z, e, z reklam, z internetu, z, e, z życzeń. To jest moja praca. Art and business. Niech on się weźmie do pracy. Zajob. Tak, chyba tak. Myślę, że się przyjaźni z Rafalalą. Myślę, że to wszystko jest jedna paczka. Zjebów, patozjebów, patoszczurów, psychopatozjebów. Oni będą mówili prawie siedemdziesięcioletniej kobiecie, co ma robić.
You want to go down fighting.